Węgiel aktywny to substancja o wszechstronnym zastosowaniu, a trochę chyba niedoceniana. Jako lek zejni od dawna w wielu kulturach. Stosowany przez Aborygenów, Indian oraz Eskimosów. W Polsce wykorzystywany przy rozwiązywaniu problemów gastrycznych. A trzeba wiedzieć, że warto sięgać po niego znacznie częściej. Oto 5 zastosowań węgla, których nie zna większość z nas. Pierwszy. Bezpieczne wybielanie zębów, dzięki swoim właściwościom usuwa przebarwienia z zębów. Jest w tym bardzo skuteczny, już po pierwszym użyciu widać różnicę. Jak wybielać w domu? Węgiel należy rozpuścić w małej ilości wody, nałożyć szczoteczką na zęby i przez chwilę szorować. Potem zostawić na 3 minuty i wypłukać. Drugi. Pogromca kaca. Czarne kapsułki mogą uchronić przed kacem. Dzięki właściwościom oczyszczającym usuną większość toksyn z organizmu. Ważne, by wziąć 4 kapsułki zaraz po spożytym alkoholu. Albo jak tylko wrócisz do domu. Trzeci. Barwnik spożywczy. Ostatnio zapanowała moda na czarne wesje różnych potraw. Choć wygląda sztucznie, to barwnik jest bezpieczny i naturalny, bo jest to właśnie węgiel. Używa się go tak samo jak innych barwników spożywczych, a daje ciekawy efekt. Czwarty. Skuteczny w walce z trądzikiem na plecach, węgiel świetnie poradzi sobie z oczyszczaniem skóry. Usunie nadmiar sebum i bakterii. Kąpiel z jego dodatkiem może wyleczyć nawet najcięższe przypadki trądziku. Wystarczy wsypać zawartość 2 kapsułek do wody. Uważaj, węgiel może barwić, dlatego dobrze opłukaj ciało po skończonej kąpieli. Piąty. Maseczka oczyszczająca Peel Off, przygotujesz ją w zaledwie minutę. Węgiel, 2 kapsułki, wymieszaj z 1 łyżką żelatyny i odrobiną wody. Nałóż na twarz, zaczekaj aż wyschnie i zdejmij. Znakomicie oczyszcza pory skóry, odświeża, usuwa wągry i zaskórniki. Genialne, prawda?